Dzień dobry.
O tych waszych ostatnich meczach, bo jest strata punktów w taki pewnie sposób, w jaki no, najbardziej boli, nie?
No tak, no na pewno było ciężko, dlatego, bo dużo zawodników brakowało, no ale jakoś daliśmy radę. No ostatni mecz przede wszystkim, no to naprawdę w 94 minucie strzelili gola, to naprawdę byłem zły. No a dzisiaj jest kolejny mecz, kolejne możliwości, mamy motywację, chcemy wygrać. Pomimo to, że mamy naprawdę krótki skład, no ale chcemy robić swoje.
A jak drużyna zareagowała na tą waszą ostatnią porażkę właśnie? Tak, bo znaczy porażkę, ten remis, no ale...
Dla mnie to <laughs> jak porażka, dlatego, bo przez cały mecz, powiedzmy, pierwsza połowa mieliśmy pod kontrolą, ostatnie 20 minut drugiej połowy było naprawdę ciężko, ale myślę, że po meczu wyjaśniliśmy sobie parę spraw. No i po prostu trzeba myśleć do przodu teraz. <laughs> Nie ma żadnej opcji. Wiemy, co musimy zrobić dzisiaj i wierzę, że zrobimy bardzo dobry mecz.
Do końca sezonu w sumie, no może nie tak, że już końcówka, no ale jest już coraz bliżej, a wasza sytuacja w tabeli jest też taka, że w zasadzie no jesteście pewni tego, że zostajecie w lidze, że nic się złego nie stanie, więc czy motywacja do gry jakby nie spada przez to?
Nie, motywacja to zawsze będzie na 100% i w to wierzę. Prawdopodobnie mamy utrzymanie, to nas cieszy, ale to nie oznacza, że teraz mamy grać na 50% albo na 60%. Chcemy zawsze dawać z siebie wszystko i przede wszystkim dlatego, bo mamy bardzo dobry skład, drużynę, no i chcemy po prostu iść do przodu.
Siema. Co? Do you remember? Dużo śniegu?
Yeah, a lot of snow.
Yes.
Yeah.
Dzień dobry. O! Dzień dobry.
Znasz ich? Nie, ale już poznałem.
Kurwa, Marko?
Jeszcze są chłopaki.
Dobra, Panowie, mecz z Ząbkovią. Szykujemy się, jest tylko kurwa dzisiaj zwycięstwo.
Dawaj, dawaj panowie!
Pełnym poczuciem własnej wartości.
Tak jest, jedziemy.
1-0 dla Mazura. Bramką popisał się Joachim Majchrzak.
Tę połowę, gdzie Mazur Mazur przegrywa 1-2.
Next time.